Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Łukasz Białecki i bardzo się cieszę, że mogę gościć Was na kanale Flavour Design. Słuchajcie, mam dla Was dzisiaj kolejną propozycję do iPhone'ów szesnastej generacji. Ten temat jest ciężki do wyczerpania. Jest to etui, które nie jest do końca nowością. Nawet na tym kanale już to etui na pewno się pojawiało, natomiast pojawiało się w iteracjach do innych urządzeń, do starszych modeli. Ono przeszło delikatny lifting. Wydaje mi się, że nawet chyba rozrosła się delikatnie paleta kolorów i z całą pewnością nie zaszkodzi przyjrzeć mu się teraz jeszcze raz uważnie właśnie w wariancie dedykowanym do szesnastek. A co ja tu w ogóle trzymam? To jest Cyrill Kajuk. Czym jest Cyrill, Łukaszu? Zapytacie być może. Cyrill to nic innego jak tak naprawdę Spigen, ukryty pod swoją podmarką. Spigen to dosyć spora marka, być może już wam znana. To spory producent i znany też z dosyć charakterystycznego stylu swoich pokrowców. I być może stąd właśnie ten pomysł Spigena, żeby pokrowce, które nieco różnią się od ich klasycznych konstrukcji, ubrać po prostu w nową markę. A z czym mam tutaj tak dokładnie do czynienia? Bo to, co trzymam w ręku, wydaje się konstrukcją dosyć klasyczną. I w pewnym sensie nią jest. To nie jest etui, które jest bardzo jakieś oryginalne w swojej konstrukcji, w swojej budowie. Jest ono, tak jak wspomniałem, przede wszystkim no, nietypowe, nieco po prostu jak na Spigena, stąd właśnie ta podmarka. To, co trzymam w ręku, to jest prosta, jednoczęściowa nakładka po prostu na obudowę waszego smartfonu. W konstrukcji, którą zdecydowanie można nazwać hybrydową, ponieważ mamy tutaj łączenia materiałów, łączenia materiałów w zasadzie aż trzech. Korpus jest poliwęglanowy, czyli cała ta płytka, która właściwie tworzy nam plecki tego etui, jest z dosyć twardego, z dosyć sztywnego tworzywa. To posiada jakąś tam delikatną elastyczność, no ponieważ ta warstwa też nie jest bardzo, bardzo gruba. Natomiast no, nie jest to wiotkie etui, to nie jest takie gumowo-silikonowe etui, które po prostu zupełnie możemy zwinąć, zgiąć, co nie znaczy, że tych materiałów elastycznych tutaj w ogóle nie ma, wręcz przeciwnie. One są. Przede wszystkim mamy je na brzegach. Tutaj ta ramka, która jest dookoła, to jest taki zderzaczek z termoplastycznego poliuretanu, czyli materiał, który świetnie amortyzuje, po prostu absorbuje siłę, która powstanie w wyniku ewentualnych upadków takiego urządzenia. To oczywiście istotne, no bo podstawowym tak naprawdę zadaniem każdego takiego pokrowca jest ochronić telefon. Pokrowce mają być ładne i do tego zaraz dojdziemy, bo to etui na pewno można nazwać ładnym. Nie musi przypaść do gustu każdemu, natomiast jest ciekawe. Ale do kwestii wizualnych przejdźmy jeszcze za sekundkę. Mamy tu jeszcze trzeci materiał, o którym wspominałem, czyli tył tego pokrowca wykończony jest skórą ekologiczną, skórą syntetyczną, wykonaną też oczywiście z poliuretanów. Natomiast jest to bardzo ładna, bardzo estetyczna imitacja skóry naturalnej. To możecie mieć jednakowoż pewność, że żadne zwierzę po prostu nie ucierpiało tylko po to, żeby powstał tego typu pokrowiec. Także jest to oczywiście rzecz vegan friendly. A co do wspomnianej, no kontrowersyjnej, jak to zawsze w takich przypadkach bywa, urody takiego pokrowca. Moim zdaniem można śmiało nazwać te etui eleganckimi. Względna prostota formy, użycie materiałów, które choć być może nie są szlachetne same w sobie, to do jednak uważanych za nieco szlachetniejszy materiał niż zwykłe tworzywo, czyli skóra, Ten materiał nam nawiązuje. On wizualnie tak naprawdę na pierwszy rzut oka absolutnie niczym od skóry się nie różni. W zasadzie dopiero kiedy tak przejedziemy tutaj opuszkami, a może nawet wręcz paznokciami po tym, to wtedy już nie da się tego oszukać. Czuć taką delikatną gumowość po prostu pod palcem. O ile wzrok można nabrać, tak już tutaj zmysł dotyku powie nam prawdę na, na temat tego materiału, co nie znaczy, że to jest w jakikolwiek sposób w dotyku nieprzyjemne. Nie, wręcz przeciwnie, trzyma się dobrze, stawia fajny opór, nie prześlizguje nam się to łatwo po opuszkach naszych palców, także takie etui nie wyślizgnie nam się raczej przypadkowo z ręki. Mimo wszystko jest takie ciepłe w dotyku, syntetyczne, tak jak wspomniałem, nie, nie mam zamiaru udawać, że w stu procentach jak skóra, co absolutnie nie znaczy, że nie estetyczne. A co do jeszcze tych właściwości takich antypoślizgowych, to warto zwrócić uwagę na to, jak wykończona jest ta poliuretanowa ramka, którą mamy tutaj dookoła. To jest dosyć istotna rzecz. Ma nadaną taką fakturę właśnie z takich delikatnych, delikatnych, drobniutkich wypusteczek i to już trzyma się po prostu naszych palców jak papier ścierny. Bardzo fajne wrażenie. Tutaj palec kompletnie nie chce się prześlizgiwać po tym. I wszystko to wizualnie bardzo dobrze się spina. Mamy tą półmatową powierzchnię właśnie z imitacji skóry. Mamy w pełni zmatowione boki. Oczywiście wszystkie materiały są jakby kolorystycznie zbieżne ze sobą, bądź bardzo dobrze pasujące. Te odcienie mogą się delikatnie różnić. To na przykład bardzo dobrze widać na wariancie brązowym. Tutaj ta wkładka ze skóry syntetycznej jest zdecydowanie na przykład jaśniejsza niż brąz, z którego wykonana jest reszta pokrowca. Nie wspominając już w ogóle o ramce wokół wyspy aparatów, ponieważ ta jest na przykład w tym pokrowcu czarna i ona będzie się delikatnie zmieniać. W granacie na przykład, w brązie i w wersji czarnej po prostu. Tutaj tą poliwęglanową ramkę wokół aparatu mamy czarną. W wariantach zielonym i beżowym ramka również jest beżowa. I w wariancie beżowym też widzimy tą delikatną różnicę między odcieniami. Tutaj skóra ekologiczna jest odrobinkę ciemniejsza od reszty tworzywa. Ale nawet kiedy ten kolor delikatnie się różni, to jest po prostu bardzo ładnie dobrany. Poza tym design w zasadzie na tych etui nie istnieje, żaden dodatkowy. I chwała im za to, bo ja osobiście naprawdę nie lubię przekombinowanych pokrowców. Jeżeli wy lubicie, jeżeli dużo się dzieje na etui, no to to może was nie zainteresować. Natomiast jeżeli szukacie właśnie czegoś fajnego, schludnego, czegoś, co rzeczywiście ma delikatnie taki elegancki charakter, to pokrowcami Cyrill Kajuk myślę, że powinniście zainteresować się zdecydowanie. Poziom spasowania, jakby tu poziom kompatybilności jest na naprawdę fajnym poziomie. Nie wszystko jest rozwiązane dokładnie tak, jak lubię. Nie można na przykład powiedzieć, że przyciski działają tutaj zupełnie jak na nagim telefonie. Dlaczego tak się dzieje? Nie jest źle, natomiast jeżeli przyjrzycie się, przyciski są w zasadzie częścią po prostu tej poliuretanowej ramki. One mają tylko nacięcia po prostu z lewej, z prawej strony, wzdłuż dłuższych krawędzi jakby przycisku, przez co ten ruch jakby tutaj tego materiału jest ułatwiony zdecydowanie. Co absolutnie niestety nie może oznaczać tego, że to wrażenie jakby tutaj wciskania tego przycisku będzie dokładnie takie samo jak na nienagim urządzeniu. Czuć kliknięcie pod palcem.
Słychać je nawet, natomiast no, trzeba powiedzieć jasno, ono delikatnie przytłumione jest. Action button natomiast, nowy przycisk szesnastek do obsługi aparatu między innymi, przycisku żadnego nie dostał i nie dostał też płytki dotykowej przeniesionej na zewnątrz etui. Także mamy tutaj wycięcie. Natomiast wycięcie też zrobione całkiem nieźle, bo na to już zwracałem uwagę, no i niektóre pokrowce mają to zrobione zupełnie bezmyślnie, czyli to wycięcie jest bardzo wąskie, no i zwłaszcza osoby o większych rękach po prostu no ewidentnie mogą mieć problem, a w zasadzie każdy pewnie może mieć problem, no bo jeżeli zostawimy tu tylko taką delikatną szparkę, no to ciężko się używa przycisku dotykowego, po którym trzeba przesuwać palcem. Tutaj to wycięcie jest dosyć szerokie, wypłaszcza nam się to ładnie to etui wokół tego przycisku, także po prostu tutaj cały opuszek w zasadzie nam się mieści i wygodnie możemy z tego przycisku funkcyjnego korzystać. Jest ok. Na plus oczywiście zasługuje podniesiony rand wokół wyspy aparatów. To taki drobiazg, o którym naprawdę, wierzcie mi, niektórzy zapominają. Tutaj mamy cienką dosyć, ale fajnie wystającą ramkę powyżej linii obiektywów, także kiedy odrzucimy sobie nawet niechlujnie telefon na blat, nie przejedziemy nigdy obiektywami po niczym twardym. No i oczywiście dokładnie taka sama zasada dotyczy się ekranu, także tutaj też mamy delikatnie podniesiony rancik. I znowu, nawet jeżeli telefon upadłby nam w ten sposób właśnie na jakiś blat czy na jakąś chropowatą powierzchnię, nie zetnie się wyświetlaczem z podłożem. A co jeszcze ma Cyrill Kajuk? No, ma magnes i to jest też bardzo ważna cecha, no bo iPhony to w zasadzie już ścisła integracja z systemem MagSafe. Tych akcesoriów jest bardzo dużo. Od tego typu ładowarek biurkowych, poprzez oczywiście uchwyty samochodowe, powerbanki, selfie sticky. Jest tego bardzo dużo i to są fajne akcesoria, żal byłoby nie móc z nich korzystać. iPhone oczywiście ma swój magnes, natomiast pamiętajcie, że przez no jednak tak grube etui, tutaj mamy no przynajmniej dwie warstwy różnych materiałów, nie ma szans, żeby on zadziałał. Albo ewentualnie zadziałałby po prostu ledwo, ledwo. No a nie o to chodzi. To ma być pewne. Jeżeli odwieszamy coś sobie do ładowania, zwłaszcza chociażby w samochodzie, czy na przykład w takim selfie sticku, no to nie chcemy się obawiać tego, że na przykład w trakcie jazdy telefon nam z tego uchwytu magnetycznego spadnie. Tutaj tak nie będzie. Magnes jest naprawdę solidny. Wydaje mi się, że mocniejszy niż ten w samym iPhone'ie. Zaraz sobie zrobimy taką szybką organoleptyczną próbę. Tak, to jest podobny mniej więcej poziom. Wydaje mi się, że naprawdę ciut nawet mocniejszy jest ten magnes w etui niż ten magnes, który jest w obudowie samego iPhone'a, bo po założeniu takiego pokrowca... Dobra, teraz jestem już pewien. Jest nawet ciut mocniejszy. Nieznacznie, ale jestem przekonany o tym, że to wiązanie w pokrowcu jest odrobinkę mocniejsze. Oczywiście też pamiętajcie, że liczy się magnes po tej stronie, także on będzie chociażby w uchwytach wspomnianych samochodowych zawsze mocniejszy po prostu, czy w selfie stickach, niż w tego typu ładowareczkach biurkowych. Także jakby co, też nie oceniajcie potencjału takiego magnesu, choćby właśnie w aucie na podstawie tego typu ładowarek biurkowych. Na przykład jeśli korzystacie z czegoś takiego i zastanawiacie się, czy MagSafe zda egzamin w samochodzie, to to nie jest do końca nigdy wyznacznik. W zasadzie z każdym, jakim miałem do czynienia uchwytem samochodowym, miał mocniejszy magnes niż ten wykorzystywany w tego typu akcesoriach biurkowych. Ale to tylko taka dygresja, wracając do Cyrilla jeszcze. Podsumujmy sobie to szybciutko i zastanówmy się, komu moglibyśmy takie etui polecić. Trzeba sobie bowiem też wyjaśnić kilka rzeczy, bo to jest etui, do którego ja w zasadzie, jeżeli chodzi o materiały, wykończenie, spasowanie, funkcjonalność, nie mam praktycznie żadnych zarzutów. Osobiście inaczej przeniósłbym przyciski, ale to jest drobiazg i też trzeba pamiętać, że jeżeli to jest na elastycznym materiale, no to pewnie tydzień użytkowania i one będą już chodzić zdecydowanie luźniej niż na samym początku. I chociaż nie ma w zasadzie żadnych takich minusów oczywistych, o których mógłbym tutaj wspomnieć, trzeba pamiętać, że za tą jakość, za fajny poziom wykończenia trzeba tutaj też zapłacić. To są pokrowce już nie za trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych, ale za około sto trzydzieści złotych. Jednocześnie są też prawdopodobnie jednymi z najelegantszych po prostu pokrowców w naszej ofercie. Więc jeżeli na przykład szukacie czegoś, co będzie fajnie pasowało po prostu do kieszeni nie jeansów, a marynarki, co będzie fajnie pasowało nie tylko do bardzo niezobowiązującej odzieży, bo oczywiście jak najbardziej każdy taki w sposób oczywisty elegancki gadżet no, pasuje koniec końców do wszystkiego. Natomiast no, niektóre nie pasują do pewnych, moim zdaniem, jakby no, outfitów chociażby. Także jeżeli właśnie szukacie czegoś, co bardziej pasuje do e, takiego ubioru biznesowego, czy ubioru bardziej takiego po prostu wyjściowego, wieczorowego, to myślę, że to jest jedna z fajniejszych propozycji. Mówiąc wprost, no tanio to ono nawet nie wygląda, więc po prostu jeżeli zależy wam, bądź najzwyczajniej w świecie, po prostu musicie i ja to rozumiem, bo jesteście po prostu zobligowani chociażby stanowiskiem, pracą, jaką wykonujecie do tego, żeby właśnie biznesowy outfit na co dzień przyodziewać, to nawet właśnie tego typu dodatki prawdopodobnie zależy wam, żeby również były na bardzo sensownym poziomie. No to tego pokrowca z całą pewnością nie wstyd właśnie wrzucić do kieszeni marynarki czy do ładnej torebki. Na pewno jest to zdecydowanie więcej właśnie niż zwykły plastikowy, silikonowy pokrowiec, a jednocześnie rzecz właśnie prosta, nieprzekombinowana, super funkcjonalna. Także jeżeli etui Cyrill Kajuk wpadło wam w oko, to ja serdecznie polecam, na pewno nie będziecie tym pokrowcem zawiedzeni. A teraz dziękuję wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!